Już w przyszłym roku noce w Chrzanowie staną się jeszcze ciemniejsze. Brzmi jak z sensacyjnej powieści, ale to prawda. W ramach oszczędności miasto weźmie na celownik uliczne latarnie. O tym, że mamy globalny kryzys, nie trzeba nikomu przypominać, dlatego wszyscy szukają oszczędności, gdzie tylko się da. Burmistrz Chrzanowa, idąc śladami sąsiednich gmin, postanowił zaoszczędzić na oświetleniu. Kilka dni temu uliczne latarnie postanowił wyłączyć burmistrz Libiąża. Wtedy ulice opanowały egipskie ciemności, ale Ryszard Kosowski do takich czynów nie zamierza się posunąć.
Myśmy już wprowadzili trochę oszczędności, bo już wymieniliśmy bardzo dużo lamp tych jarzeniowych na te żółte sodowe. Tam jest znaczna i bardzo duża oszczędność. Ale tu będziemy musieli jeszcze rozmawiać z właścicielem, to znaczy z Enionem na temat modernizacji.
Chodzi więc o zmianę natężenia oświetlenia w godzinach nocnych. Tak więc lampy będą świeciły tyle tylko, że w mniejszym stopniu.
Tu nie chodzi o wyłączanie, tylko o lepszą regulację natężenia prądu, zmiana oczywiście lamp i zmniejszenie natężenia w nocy.
W ten sposób miasto jest nawet w stanie zaoszczędzić 30% z tytułu kosztów poniesionych na uliczne oświetlenie. Koszt modernizacji tego przedsięwzięcia wyniesie około 1 000 000 złotych. Są jednak duże szanse na skorzystanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, ale oczywiście nie w całości. Niezbędne będzie także wykorzystanie pieniędzy budżetowych. Jednak jak zapowiada burmistrz Chrzanowa, już po półtora roku można liczyć na zwrot kosztów, później będą już tylko oszczędności. Obecnie na oświetlenie uliczne miasto wydaje rocznie 2 300 000 złotych. Z tej kwoty 1 700 000 pochłania energia elektryczna, a 595 tysięcy miasto wydaje na konserwację i remont oświetlenia ulicznego.